Opel Insignia 2011. Dzisiaj klient życzy sobie wykonanie tylko samej usługi. Zgubił taki kluczyk drugi. Gdzieś tam sobie w internecie kupił taki kluczyk. Przygotowałem mu ten kluczyk, wyfrezowałem. Przygotowałem pod to auto. No i życzę sobie, aby wyczyścić ten zgubiony kluczyk, więc czyścimy system. Robimy to przez AKL, tak żeby ten kluczyk zgubiony już nie zadziałał ponownie. I teraz będziemy robić programowanie tego kluczyka, tych dwóch kluczy. Wyłącz zapłon, wyjmij kluczyk, ok. No to musimy to z tymi drzwiami zrobić. Ok. Robię sobie konfigurowanie. Włączyć zapłon. Udane. Następnego OK. Wyłącz, wyjmij kluczyk, OK. Włóż następny. OK. I znowu konfiguruję system. Wyłącz zapłon, wyjmij, OK. Znowu operacja z drzwiami. Znowu konfiguracja i tu trzeba cierpliwie czekać. Włączyć zapłon. I znowu to samo. Programowanie udane, więc dziękujemy. Mamy dwa kluczyki. Wyłącz zapłon, wyjmij. I znowu z tymi drzwiami. To już będzie ostatni raz. I teraz czekamy 45 sekund na przedostatnią konfigurację. Także proszę Państwa, jeżeli chcecie troszkę Państwo zaoszczędzić, a macie możliwość kupienia sobie takiego kluczyka lub podobnego, którego da się przygotować do tego samochodu, lub będziecie mieć kluczyk oryginalny, czysty, dziewicę, to zapraszam na wykonanie samej usługi frezowania grota i zaprogramowania w samochodzie.
Tu najbardziej klientowi zależało, aby usunąć z systemu ten zgubiony kluczyk. Także teraz w systemie będzie miał tylko te dwa kluczyki. Wyłączyć zapłon. I to już będzie ostatnia konfiguracja. Wyłącz zapłon. Włącz jeszcze raz. Zakończone. OK. No to teraz tylko przetestujemy. Przetestujemy kluczyki. Zamykanie. Działa. Działa. Spróbujemy jeszcze odpalić. A to jest tylko formalność. Działa pilot, tutaj IMO musi działać. I dla formalności sprawdzimy jeszcze ten. Zamykanie. I jeszcze sprawdzimy zapalanie. Tak. Na biegu, tak. No to jeszcze co sprawdzimy? Sprawdzimy to, co najważniejsze dla klienta. Ilość kluczyków. Włączmy zapłon. Ile ma w systemie teraz kluczyków? Zapłon włączony, ok. No i ma tak jak chciał. Dwa kluczyki. Dziękuję za uwagę.